No dobra. Dużo paczek. Legendarna paczka, która y, miała być w paczkomacie. Nie była. Okazało się, że mam e-maila, że do dwudziestego pierwszego listopada miała być w paczkomacie. Jak przyszedłem do paczkomatu w Biedronce, to wpisywałem kod i stwierdzili, że nie ma, a tu jest napisany przeterminowany z paczkomatu. Dostarczone na U P osiemdziesiąt dziewięć. Więc na tak zwany Zalipie siedemnaście. Tam jest pa- Poczta Polska. Musiałem zapierdzielać przez całą swoją miejscowość. E, bo byłem zachłanny i chciałem kupić dwa, dwie monetki y, zarobić na Allegro. Więc tak. Żeby szybciej odebrać, myślałem, że do paczkomatu w Biedronce to będzie hop, siup, sialala. A tu się okazało, jak zwykle, Poczta Polska. I tylko tyle, i aż tyle. No, chodź, otwieraj się. Wow, wow. A to zabezpieczyli? O. Wróciłem z dworu, bo kolejna paczka przyszła, więc lepiej z tym nożem tak nie ganiać. Dobra, mamy paczkę. Tak będę to reklamował, bo to nie, dostar- nie dostarczyli w wyznaczonym przez siebie czasie, bo miała być czterdzieści osiem i do paczkomatu. Dostarczyli w piątek, chciałem odebrać w, niedzie- w poniedziałek, bo w niedzielę nie mogłem się dostać do paczkomatu, bo Biedronka była nieczynna. Szok, niedowierzanie. Jest ona. O, coś tutaj dali mi. Co to jest? Yesterday Origins. Mm, chyba znam tą grę. To jest jakaś przygodówka. Więcej pudeł. Pudło tu. I najważniejsza zawartość to jest Cyrilla. E, trochę porozwalany. Ale gdzieś tutaj jeszcze było rozwalone. E, uf, gdzieś to widziałem. A, tu z tyłu jest rozwalony. Najmniejszy problem. Cyrilla jest. Bo nie ma miejsca już na paczki. Dobra. Więc prawdopodobnie tam na górze postawię ją. Kolejna z Pokemonami. Ktoś. Yy... Czekajcie, to były te Pokemony. Opakowanie trzydzieści siedem tysięcy osiemset trzydzieści dwa. Mm. No to otwieramy. Oczywiście to będzie kolejna figurka. Taniej wyszło niż kupienie Archaona Wszechwybrańca nie i go pomalowania. Nie. Nic. No cóż, maczeta nie zawsze musi robić. Eee, Palce zabezpieczone. Jedna folia. Druga folia. I to chyba z innej edycji, bo widać, że to jest białe pudełko. To jest e, Triss Merigold seria druga. Jest napis, napisane. Jest jeszcze Geraltusan z... E, nie pamiętam z którego tam. I tak powinna się wyglądać figurka. Jak teraz widzicie, tam są światełka, chociaż kamera wariuje. Są różnokolorowe. Testuję je. Miały być na baterię, są na, na kontakt. Nie za bardzo. Te paczki do paczkomatu szybciej doszły, bo je wczoraj zamówiłem, a dzisiaj dotarły, więc podziękuję Poczcie Polskiej i ich dostarczaniu w nie swoim czasie paczek w niewyznaczonym terminie i niewyznaczonym miejscu. Przypominam, że płacicie za tą usługę. Więc będzie skarga na Pocztę Polską. Gdzie tutaj się otwiera? Mogę tędy otworzyć. Co tam jeszcze tutaj jest? Jep, jep. Nie porysowałem, nie porysowałem. No. Kolejna ta sama gra. I tu jest z pierwszej serii. Nie seria druga, to jest alternatywny wygląd pani Yennefer. Trochę, trochę ten zadymiona. To jest to. Kolejny z paczkomatu. Dzisiaj odebrany rano. Mm. Też wczoraj zamówione, dzisiaj odebrane. I tak to powinno być.
Jest szesnasta dwadzieścia sześć i mamy trzy mangi. Niestety patrz, już teraz Allegro ma e, od czterdziestu pięciu, więc trzeba trzy mangi zamawiać sobie, jeżeli po dwadzieścia złotych bierzesz. Lub coś tańszego za piętnaście tam dołożyć, czterdzieści albo za pięć złotych. Więc teraz zmieni się trochę styl zakupowy Polaków na Allegro, żeby nie płacić za przesyłkę. Hmm, jak tu się leciało? Szósty tom, siódmy tom i ósmy tom. Więc będzie czytane. Tu już się robi taki mały miszmasz. No i kolejne figurki do Warhammera Age of Sigmar. Te akurat przyszły wczoraj, więc... Mm. Ale to zaklejone. Tada! I odklejone. O kurde, żeby się nie porozwalało. Kolejne pudełko, cyk. A, w takim białym pakowaniu. No tak, zapomniałem, że czasami w takich białych opakowaniach przynoszą. I prawie stuwa za to białe opakowanie. Ale liczy się zawartość. STORMCAST Eternals Steel Hearts Champions. A jest nawet instrukcja, nie pożałowali. I do tego jeszcze w kolorze. Uhuhu. No. Easy to build oczywiście. Jakby ktoś nie wiedział. Więc tacy są. Taka trójka. I tu jak pomalować ich. Więc dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczyska. Pa, pa.